Witajcie! Nazywam się ksiądz Paweł Potoczny, żonaty ksiądz. Tak jak zapowiadałem dzisiaj rano, że spotkamy się o godzinie 20:30. Oto ten zapowiedziany post, o którym mówiłem, że go umieszczę. Myślałem, że będzie to ikonografia tylko, jakaś ikonka z jakimś napisem, ale stwierdziłem, że warto spróbować powiedzieć kilka słów na żywo do Was, więc w taki sposób. Ten post o godzinie 20:30, który właśnie oglądasz, jest zapowiedzią wydarzenia, które będzie 5 lutego 2020 roku o godzinie 20:30 na moim kanale Paweł Potoczny na Facebooku. Otóż ostatnim czasem zauważyłem, że w social mediach, na różnych stronach internetowych, w środowiskach kościelnych rozgorzała dyskusja na temat celibatu i żonatego duchowieństwa. Jeden z kardynałów nawet powiedział, że, cytuję, nie możemy proponować kapłaństwa drugiej kategorii. Czyli mówiąc tutaj o żonatych księżach. Nie mogę się z tym zgodzić, chociaż bardzo szanuję owego kardynała, to jednak burzy to troszeczkę moje osobiste doświadczenie spełniania posługi kapłańskiej i również życia z żoną, z dziećmi w sakramencie małżeństwa. Więc również do tych aspektów będę odnosił się w najbliższą środę, 5 lutego na moim live'ie o godzinie 20:30. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na ten live w najbliższą środę. Również pod ikonografią tego wydarzenia napisz swoje pytanie do mnie. Odpowiem na wszystkie pytania, które się pojawią. Również zapraszam do udziału i do komentowania oraz zadawania pytań na żywo. Więc do zobaczenia w najbliższą środę, 5 lutego o godzinie 20:30 na kanale facebookowym Paweł Potoczny. Bardzo miło będzie Ciebie zobaczyć. Do zobaczenia.